Też ciekawe rzeczy o Ryśku Gordonie, o Richardzie Gordonie się dowiedzieliśmy, że zginął w wybuchu. On już dwanaście lat wcześniej, gdy prowadziliśmy Samuela w pierwszej części, był bardzo ekscentryczny, właściwie nie było z nim kontaktu, niemalże. Można było z nim gadać tylko o jego doświadczeniach. On nam pomógł dzięki naszej pomocy w prowadzeniu doświadczeń. <laughs> Choć ta pomoc ze strony Samuela była... No, sami zagrajcie. No pewnie już graliście, skoro oglądacie dwójkę, mam nadzieję. No w każdym razie to był fajny motyw, ta pomoc Samuela Ryszardowi z wzajemnością. No i polubiłem Ryszarda, szkoda, że tak marnie zginął, ale można się było tego spodziewać, szczerze mówiąc, że tak skończy.
A water hose, which apparently they used to use to blast the garden. Ah, it's had it. There's a huge rip in it about a yard long. There's probably water in it over the winter, and when it froze, it will have bursted.
To są okolice miejsca, gdzie było w jedynce moje ulubione tłumaczenie,
Hoses have been real useful to me up till now. Hopefully the same goes for this one.
czyli wyschnięta, osuszona fontanna, wysch-, nie, wysuszona fontanna, wyschnięta, osuszona fontanna, jako miejsce interaktywne.
Completely filthy water tap.
Sprawdźmy, czy kran działa.
Well, who'd have thought it? It still works.
Swoją drogą minęło tylko dwanaście lat, a jakżeż strasznie to miejsce popadło w ruinę.
That could have been a tower at one time. The princess would have been locked in the top, waiting for her knight in shining armor. Who knows what's waiting there now?
Ale wiecie, gdy ma się sentyment do pierwszej części, to patrzenie na nowo na te same lokacje po latach, na to jak wyglądają, to jest fajne przeżycie, powiem szczerze.
I'm pretty sure that there's something interesting inside.
Zwłaszcza że pierwsza część Black Mirror to jedna z moich ulubionych gier przygodowych.
Can't get inside from here.
Na pewno lepsza od pierwszej, od tej części.
The house, or what's left of it, is not as old as the other ruins here. Apart from the burnt places on the ruins, I can't spot anything else of interest.
Choć uważam dwójkę za grę dobrą. Bardzo dobrą nawet. Jeśli nie ma się właśnie oczekiwań związanych z pierwszą częścią.
This lamp definitely hasn't worked for eons, and for sure is never going to again.
Bo powiedzmy sobie szczerze, że nie ma w dwójce takiego klim- mrocznego klimatu, jaki był w części pierwszej.
Wrecked. Like everything here.
Ale jak widzimy, zagadki, grafika, większość elementów stoi na bardzo wysokim poziomie, więc nie ma też sensu przesadnie narzekać.
That's where someone either tried to turn into the entrance, or the wall fell down through old age.
Dobra, ale zostawmy ocenę i skoncentrujmy się na eksploracji
The bowl is full to the brim with water.
tego miejsca.
The outlet's probably blocked so that the rainwater can't escape.
Tu właściwie nie ma nic ważnego, tylko, tylko ruina, której możemy się z nostalgią przyglądać.
A tree's blocking the way, but I reckon I can climb over the trunk.
Tak, właśnie po przejściu dalej będą już ważniejsze rzeczy do zrobienia. No i tę lokację trzeba gruntownie przeszukać, yy, pozbierać ważne przedmioty, zrobić jedno zdjęcie tego monolitu.
Oh, damn! That could also have gone in my eye.
I to już jest, zdaje się, ostatni bonus, ostatnie zdjęcie, jakie należy zrobić w tym rozdziale, więc będę mógł się już odetchnąć trochę i się poświęcić rozgrywce bez tego niepokoju, że czegoś nie zdołam sfotografować, że nie odblokuję bonusów i będę musiał rozpoczynać przechodzenie rozdziału od początku.
I think that the picture has turned out very well. A monument. And there's more behind.
Pomnij. Tu jest w tym miejscu i tłumaczenie także w drugiej części zawiera kilka błędów w tej lokacji.
Maybe some kind of family plot. Strange.
Monoli.
None of the graves look like they're from recent years. Most of the stones must have been standing there for decades.
Jakiś pojemnik na wodę, proszę.
Is that also some kind of grave? Huh. Nope. Rather more like a water basin. There's about half an inch of duckweed floating on the water.
Niemal centymetrowa warstwa rzęsy? Takiej ludzkiej rzęsy? Hmm. Ja nie znam określenia rzęsa w stosunku do jakiej, do wody, czy
Three very similar trees, all about as thick as an arm, about three or four yards tall, and pretty bent over by the wind.
rzęsa w odniesieniu do wody, czy może jako jakaś jednostka miary? Nie znam takiego określenia, ale może takie funkcjonuje, nie wiem.
The statues are of veiled women, grieving for the dead. In their book it says... Uh, nothing.
Tak, żałobniczki trzymają puste księgi. Tabula rasa, czyste, czyste kartki, które czekają na zapisanie.
A pulley, somewhat battered and weathered, but it still works.
I ten bloczek zabieramy ze sobą.
Looks useful. I'll take it with me.
Hmm. Co jeszcze tutaj mamy? W ekwipunku jeszcze nam brakuje czegoś z pewnością. Mamy pręt, wytrych, tak. Brakuje nam... Na przykład jeszcze jest tutaj gdzieś do wzięcia hak.
Huh. It's a miracle that the stairs haven't collapsed, but I'm still not gonna step on them.
Hak jest tutaj, ale może zanim przejdziemy do niego, to wejdźmy może do wnętrza krypty.
Huh. The ground's real soft everywhere here. I think it must be a swamp. I bet as soon as it rains, you can't put one foot in front of the other. This building must be the only one you can still get into.
Niby da się tu wejść, ale ten budynek łatwo się może zawalić.
There are two belts. They look like carrying sticks.
I Darren może tu zginąć.
They look new.
Nie będę wam demonstrował jak, ale powiem w którym miejscu.
The belts are a ripstop weave. They'll sure hold quite a bit.
Tu jest rozpadający się sufit, jeśli tu będziemy chcieli coś przywiązać, to on niestety spadnie prosto na głowę Darrena.
The lid has partly fallen in. That would appear to have been a few years back, though.
Tak, to miejsce też, ten grobowiec też znamy z pierwszej części.
This stone statue is covered in moss, like the others.
Zdaje się, że tutaj był ten mechanizm z przesuwaną układanką.
It's carrying a metal shield. Unusual. A stone figure holding weighing scales. The scales are empty.
Są pusta w jedynce, też na te szalki, wagi wkładaliśmy różne rzeczy.
Could be Poseidon. Well, the statue's got a trident in its hand, at least. In horror stories, there's always secret passageways under sarcophaguses like this. And they always lead down into secret underground chambers.
A że Black Mirror jest horrorem, to pewnie będzie podobnie.
In reality, though, I think I can exclude that idea. There are only probably some horrible beetles and corpse-eating maggots in there.
Nie mów hop, Darrenie.
Little Van Helsing reckoned that Angelina had spent a long time messing around the tomb here. And here's the lid, not lying squarely on the sarcophagus.
Otóż to, więc może w środku jednak jest coś ciekawego.
There are some stone chips which have come off the edge. Doesn't look all too old. Angelina had opened the sarcophagus, that much is clear.
Sarkofag, kolejny błęd, błędny zapis wyrazu.
But why? I don't know why Angelina had lifted the lid off the sarcophagus, but she did, I'm sure of that much. The question is, how can I do that? The lid must
Dobra, to już chyba było. Hmm, przywiążmy tu te pasy do podnoszenia.
I'll place the sling around the back right corner and the other around the front left one. The slings are exactly long enough to touch in the middle.
Zanim tam będziemy próbować zejść w dół, to jeszcze się tutaj pokręćmy, bo jak mówiłem, potrzebny nam będzie hak. On się tutaj znajduje. Najpierw może zajrzymy sobie przez okno do domku letniskowego, z którego niewiele już zostało.
It's a miracle that so much of the house is still standing after the tree smashed into it.
Tak, tam w jedynce było, było chyba tajne przejście przez szafę, o ile pamiętam. Do laboratorium Richarda.
Nothing interesting to see. The roof has caved in and buried the room below it. Huh. A hook. It still looks pretty sound despite the rust. The hose has had it. There's a tear in it here more than a yard long.
Mm, dobra, teraz będziemy musieli jakoś ten hak wyciągnąć.
Ah, damn well fixed.
Ale niestety on się mocno trzyma i gołymi rękami Darren nie da rady tego zrobić.
I'm not gonna get it out with my bare hands.
Więc wracamy do chłopca, dwunastolatka. I być może on tam ma coś ciekawego, co mógłby nam dać. Tutaj sobie stoi, tak, z jakąś siekierką. Ta siekierka nam się zdecydowanie przyda. Może da się przekupić samochodzikiem. <laughs> Sprawdźmy to.
Hey, look!
Oh, my car!
No dobra, samochodzik wziął, zostawił siekierkę.
The little guy's hatchet. Oh, it's seen better days. Can I just borrow the hatchet?
Yeah, course.
Siekierą... O, sparciały! <laughs> Siekierą przetnijmy sparciały wąż ogrodowy na dwie części.
The piece with the rip can't be repaired. I'll cut that bit out. Okay, now I've got two halfway usable hose ends.
Mamy dwa kawałki węża, dwa końce, dość krótkie jednak. Ale zna- znajdziemy pewnie dla nich zastosowanie. Jest tu jeszcze kołek.
Approximately a foot-long sharpened wooden stake.
A, wiem, to chyba do polowania na wampiry, bo chłopiec jest Van Helsingiem przecież.
I really doubt that there are vampires here.
A jeszcze chyba srebro by się przydało, tak? Czy siarka? Już nie pamiętam, co na kogo działa. Yy, hak, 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 hak odetniemy też siekierką.
I'll try to loosen the hook using the hatchet.
Właściwie obluzujemy go i wyciągniemy rękami pewnie.
That worked amazingly well.
No i teraz siekierka zaliczy klasycznego hat-tricka. Użyjemy jej trzeci raz z rzędu. Tym razem na tych drzewach odetniemy sobie je.
This'll take a while. The axe is real blunt.
Patrzcie, najpierw mówi, że zajęło to dłużej niż myślałem, a później dopiero ścina te drzewa.
Okay, I felled the trees and trimmed the trunks for a good one and a half yards.
Chyba powinno być odwrotnie, nie? Chyba że o coś innego mu chodziło, ja go nie zrozumiałem. Pnie drzew. Sznurkiem je połączmy i utwórzmy taki trójnóg.
Now how does that go? You can somehow rig up a tripod out of three pieces of wood.
Otóż to.
So, and then like so. Yep, exactly. And now, one tripod. Just has to be erected now. I'll position it as well as I can over the sarcophagus.
O, dobrze, że nie próbujesz go wepchnąć do kieszeni. I takie rzeczy już w przygodówkach widywałem. O, mamy bloczek, więc przywiążmy go do stojaka. I w ten sposób będziemy mogli dostać się do,
I'll hang the pulley on the rope. I'll try to get as much of the rope as I can.
do tego grobowca. No i teraz zostaje jedynie użyć tego, tej konstrukcji bardzo ciekawej i pomysłowej.
Just it. Real careful. Uh, I hope it's gonna hold.
No i proszę. Udało się, ale sekrety wnętrza sarkofagu będziemy poznawać w kolejnych odcinkach i miejmy nadzieję, że Tom nas tam nie przyłapie w środku, że nie zdąży wrócić. No ale przekonamy się, bo ryzykujemy, mocno ryzykujemy. Dobra, do, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!